100 dni, jeden człowiek i modpack Frozen Apokalipsa. Czy przeżyję, czy umrę, dowiecie się w tym odcinku. Hejo, Pierożek się nazywam. Wczoraj nie ukradłem nikomu tego przywitania. Ruiny. Ty, moja... Okuna! Co ja w Japonii się pojawiłem? Gościu! A w ogóle... Chyba to Japonii się pojawiłem, że tu samobójcza jest. Anyway, witam bardzo serdecznie w odcinku 100 dni w Frozen. A tu co się stało? Frozen Apocalypse. Ty, normalnie cmentarz. Opening widziałem w dzisiejszym odcinku. Zawiodłem się. Myślałem, że tu będzie skrzynka. <gasps> You my friend now. Chodź do jaskini. Będziesz tutaj. Nie. No nie gadaj, że już noc się pojawiła. A mogę tu przenocować? Nie no, super. Nie no, po prostu wyśmienicie, widzowie. Dobra, czas szukać jakiegoś łóżka. To w tym czasie natychmiastowym. Hop, Spiderman, Spiderman. O kuna, o kuna! Nie jestem Spidermanem jednak. Nie sprzedam swoich ziomków! Sztywno, sztywno z wami! Przez zamarznięte morze. Skipnęliśmy pierwszy nocy zerowy dzień, tak jakby. Przynajmniej mam zgniłe żarcie. Wiecie, zawsze coś widzowie. Tam są jakieś ruiny. Tu w ogóle co to? A, hej hu, hej hu, dupa czy by się szło. Dajcie mi tu wełnę. Wełnę poproszę, albo żarcie. Cokolwiek. Dobra, mamy hełmik. Mamy mieczyk. Jabłuszka. Dobra. Już się niczego nie boję. Ogółem podoba mi się to, że cały czas jestem tak jakby na... Czekaj, a mogę się napić tej wody ogółem? Nie. Trochę dziwne, bo tak na... Czy ja znalazłem wioskę? O! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Daj mi tą czapkę. Nie, to nie. To... Nie lubię cię. Jaka ładna dżunglowa przepraszam, wioska. Mojang. Popatrzcie, jak to się robi. Bo to ewidentnie jest tropikalna. Dzień dobry. Co to jest za wiatrak? Ty, normalnie wiatrak. Cześć. O, dobra. Teraz mogę zwiedzać świat. No panie, no nie trzeba było, chłopaki, no nie trzeba było. <laughs> Mewy. Mewy, najgorsze co może być, proszę państwa. Jakby, zmieńcie moje zdanie, ale... A tak w ogóle gdzie są wieśniacy? O, tam są wieśniacy. Płomień. O kurna, śnieg pada. Cześć. Ogółem, macie tu farmera, bo chcemy już farmerem. Dzień dobry, panowie. Co można u was kupić? A u ciebie? Nie powiem gdzie, żebyście spadali. Okradam was, a nic mi nie robicie.
Już się wystraszyłem. Stary. Cóż się ty na mnie gapisz? Ogółem duża ta wioska, proszę państwa. Tu to w ogóle podłogę wywaliło. A ty co? Żyd? Zgniłe jajo. Hehe. O kurna. Jaki fajny maluch. Jaki fajny maluch, poważny. Ej, ładny, ładny las. Ty, ale mam dinozaura. Normalnie dinozaur, widzowie. Ja tu sumie... Wow. Ja tu w sumie połowę tych budynków nie zwie... Oj, przepraszam. Nie tędy. Ja tylko tu już marzyć przyszedłem, tak kulturalnie. Dzięki za odwiedziny. Bliski kontakt. A wy co? Jo, nie, dobra, nie przeszkadzam, chłopaki. Mam miecz. Mam miecz. Nie. Jestem asasinem. Jestem asasinem. Tu są dobre itemki, ale chwilka. Wydajność. Póki co nie mam tu, ani... Czekaj, mam buciki? Nie, nie mam. To nie widzę sensu to nosić. Ostroż. To można by połączyć w teorii, ale do jednego miecza... Do jednego miecza dam co innego i tyle. Cześć. Czy mógłbym wiedzieć? Dobra, chyba wszystkie domki pokradzione. Okradzione. Wszystkich stoisk nie chce mi się okradać, tak szczerze mówiąc. Widzowie, nie chcę. Co to jest? Podobasz mi się. Idziesz ze mną. Oni ogółem tu mają coś tego, a tu będzie leżał ten boszek. Dobra, to jest niepotrzebne. Proszę państwa, jak ja nie będę mógł napić się z wiadra, to nie wiem. Będę musiał zrobić szkło. A tu piasek trudno zdobyć. No. Trudno zdobyć tu piasek, co nie? Widzimy, no. Trudno, trudno. Bardzo trudno. Dobra. Ten na wszelki wypadek. Weźmy 3. Weźmiemy, damy to. Oj, tu, tu. To odłożymy. Nie ma to jak być w wiosce. Ogólnie fajny dach. Nie wiem, jak teraz robi tą buteleczkę.
Ta, z trzech szkła. Co nie? Dobrze, no i co? No 1, 2, 3! 3! Można tu gotować to? Szkoda, że nie można. 3 butelki wody na zapas. Bo idę w dzicz. Ja wolę moją latarnię i miecz. I proszę Państwa, to jest to. No proszę Państwa, no naprawdę. Co to za dół? A tu dynie są. Dynki. To jest te całe... Te nowe świeżaki, czy... Co teraz jest w modzie? W ogóle czekam, jak ktoś doda Tung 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 Sahur w Minecraft. Mamy teraz dzień pierwszy. Gdzieś to pisało. Dzień pierwszy, bo tamta noc minęła, bo spałem. Tak. Trzeba znaleźć jakieś lokum. Nie wiem, czemu zalicza mi teraz, że jestem w jaskini. Niezła minimapka ogółem. Nie chce mi się walczyć z szkieletem. Nie, nie widzę celu. <laughs> Hehe, rozumiecie celu. Ale że mnie żartownisz. Ciekawostka. Lisy są rude. Ogółem ten biom byłby fajniejszy, jakby były większe te kory drzew. To bym se w nich zamieszkał. Jak jakieś parzoszy. A wait. Jedzenia mi brak. Powinno, nie wiem. Jak się jest głodnym, to burczeć w brzuchu. Ale to pięknie. Tam jest jakaś jaskinia. Może zrobię sobie łódkę. No nie, nie mam siekiery. Nie mam siekiery, no. Tego jeszcze nie grali. I za wszelkie lagi przepraszam, jakbym się powtarzał. Łódkę bierzemy. To. Siekiera. Siekiera motyka, no. Pan Paździoch to jest.
Siekiera, motyka, baba goła, Marian Paździoch to pierdoła.
Szybko do lawy! Ta, genialne. Co? Co jest? Co ja znalazłem? Po pierwsze, ja tylko chcę gdzieś budować dom, poczekać tą zimę, ale nie, po co?
Ogrzewanie. Dobra, mamy lawę. Myślę, że jak na jaskinię, którą przypadkiem, serio, przypadkiem znalazłem, jest dobrze. Tu możemy sobie stawić łóżko. Tak, no scam. Łóżko tu to idealny pretekst, żeby tu zostać. Gdyby nie ta lawa, to bym tu nie został. Szczerze mówiąc. O, światełko w tunelu. Tu będzie taka moja mini wiertarnia i tym podobne. Chyba mam jeszcze trochę węgla tam do wykopania. Ty, to są pajęczyny. Normalnie. Czyli tu pająki urzędowały sobie. Brrr. Ej, zrobić tu bazę w sumie, widzowie? Jak na tymczasową. Jakby kształt mi nie przeszkadza, ale teraz pytanie. Czy jest noc czy dzień? No... Takie mocne popołudnie. Czyli się zbliża dzień drugi, a tutaj będą mi pewnie utopce wychodzić. Dobra, i tak minia nam pierwszy dzionek. Znaczy oczywiście nie w tej jaskini się osiedlimy, tylko blisko tej lawy. O to chodzi. Zasłużony odpoczynek. Proszę nie w lawie, proszę nie w lawie, żebym się obudził. Oczywiście zamurowałem tą jaskinię. Niech tu będzie oświetlone, to będzie kiedyś moje kopanie może. Uwaga, otóż przed wami, proszę państwa, dzień drugi. Myślę, że to zabiorę w wiaderku. Bardzo dobre ocieplenie domku, naprawdę. 10 na 10. Teraz pytanie, gdzie jest tu żelazo? Ślimak. Co to jest, Mount Everest? Yo. O, nie, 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 to jesteś jakiś człowieku zaczarowany. Ty się mi nie podobasz. <gasps> Ładny biom. Jeszcze ruiny są tam. Pewnie zaczarowany las. No nie gadaj, kolejna wioska. Déjà vu. I tyle po łódce widziałem. Niezłe. Aha. Dobra, wait, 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 wait. Lubię Minecraft. No, dzień drugi to będzie. Jak sobie tak powtarzam. Tam ruiny portalu. Nieźle. Ale w tej serii nie chcę przechodzić Minecrafta. Dzień dobry. Chlebek. Cebula.
Cebula ma warstwy.
Ja chcę fasolę. Nie mogę zjeść fasoli. Ogółem tu mamy trzy czerwone łóżka. Patriotycznie. Biało-czerwone.
Nie, no nie, nie wierzę.
No tata, znów nie działa te wideo.
Znowu się zepsuło?
No!
Może płyty nie ma? No jest płyta, kurwa, jest włożona. Wszystko się zacina, kurwa. Ja to naprawię, morda jebane. Naprawię to, kurwa.
Zaraz do was wracam. No, ten... Uuu. Stary! Co my tu mamy? Więcej mięsa. Co to jest? Łokuna. Łokuna skrzynka cała. Ha. Ha. Ej, stary. Masz. O, nożyk żelazny. Zacocham cię, zacocham cię. Co mnie człowieku popychasz? Jakby... Człowieku, ty latarnię mam? Mam. Dobra. Co jest? Czemu mi jest go? Czy po prostu to... No nie gadaj. Że jestem przedgrzany przez to. Ile oni mają tu? No i kranę ci to, no i no. Ja idę trochę dalej od nich, żeby mi temperatura spadła. Bo ja ciepły chłopak jestem. Pan na to. Jeszcze to bym musiał usunąć. Jestem nadgrzany. Chodź tutaj. Nie chcę mięsa, ja tylko na skórę. Weganie teraz. Uuu, morduję się. I not care. Morduję, bo muszę przeżyć. Jakby ja jeszcze nie jestem na tym etapie, że mam co innego niż jedzenie. Wow, co to jest? Widzowie, mamy tu wróżki. Dun, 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 dun. Oglądałem Hellboya. Pięknego chłopca. Nie ufam im. Nawet mi lagują. Cześć. Jesteś moja teraz.
Oh, ow, ow, oh, P. Diddy, no! Ow! Oh, oh, P. Diddy, no!
Ogółem nie wiem kiedy zmarznę, ale pewnie kiedyś tak. Teraz tu uważać trzeba, bo dodaje sypki śnieg. Ale piękne liście. Obu Żydów? No bo... No, no way. Po drugiej stronie wioski? Normalnie Żydzi. Brat nie wytrzymał. Otcze! Dobre pytanie, co to było. Proszę was. Nie mogę latać, mimo to, że duchem jestem. Pierwsza śmierć. Mam prezent. Nie wiem, co to było, widzowie, bo... Ale klimatyczne.
Widzą mnie jako duch. Czekaj. Nie jestem już duchem, nie jestem już duchem. O, shit. To był smok! To był smok, widzowie! Chryste Panie, Chryste Panie, do wody! Do wody, do wody. Masz wodę tu. Dajcie coś do żarcia. Ja wiem, że to tak nie wypada, ale ja głodny jestem. Daj, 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 daj. Nawet nie zauważyłem, kiedy mnie zaatakował. Czy smok tu jest? Jedno powiem. Czas się zwijać. Do zamku. Szybko, zapasy. Winogrona. Ogółem golem. Sorry. Sorry, chcę przejść. Czemu to jest? Ogółem, czemu to jest zablokowane, to nie wiem. Tam się pali. Wszystko moja wina. O! Mordo. Mordo, to było przypadkiem. Gdzieś tu smok tam był w ogóle. A skąd ja miałem wiedzieć? Nie wiem. Nie zauważyłem go. Się odleciał i myślał, że będzie happy. Ogółem las się przez niego pali. Trochę domku. Czy oni z nim chcą walczyć? Poważnie? To niezłe chłopy. Co się nawet smoka nie boją. Chryste Panie. Renifer. W ogóle nie wiem, czemu nie są przetłumaczone po polsku. Ty tak se to zrespiło, czy? W sumie nie. Teraz gdzie jest mój grób? Gdzieś tu. Ale się ląduje. Nie ma smoka. Teraz jak najszybciej, jak najszybciej. Widzowie. To ja podziękuję takiej lokalizacji. Wystawię mu jedną gwiazdkę na Uberze. Zobaczy gościu. Potęga internetu. Idealne miejsce dla mnie tutaj jest. Proszę państwa. Nie no, ale ciszej, ciszej tam. Ja tylko na chwilę tak. Tam w ogóle gdzieś się czai ten smok pewnie. Albo się poszedł na wioskę. <laughs> Hobbit. Dobra. Mamy nowe, proszę państwa. Trochę zimno tu. Trochę niewygodnie. Tak ciaśniutko jest. No ale swojsko, swojsko. Już się zaczyna noc, czy... Ta, jak dobrze liczę, to będzie trzeci dzień. Ej, nawet tu można dom zbudować. Change my mind, no ale tu domek, oj, węgiel. A tyle węgla miałem. 4 na 4 domek. Znaczy 2 na 2. 2? 2. Chyba już jest noc. No i co, no widziałem, no. Yo, dziadek mróz. Dziadku! Bratku, bratek się mrozi! Bratka mrozi. Zobaczcie. Ty tam umieraj.
Tymczasowo bazę to można nazwać. Czwarty nas!
My granny called, she said, Travi, you work too hard. I'm worried you forget about me.
Ej, ale w sumie fajna, fajna. Ty, polski pingwin! Jaki fajny! Polski pingwin! Ja fan. Stary, bo smok wawelski tu jest. Chowaj się ze mną. Idziesz. Tu. Zostań. Jakby stary, no. Pół internetu cię nienawidzi przez to z fakatą. Ło, dodatkowy śnieg. Jak super. Dobra. A niech tu będzie. Tu, tu. Tu gdzieś jest ziemia? Nie. Tam jest domek. Patrz na to. Ulepszamy mój domek. I tym samym powiększamy go. Tak. Żeby, no, żyło się lepiej każdemu, jakby. A w ogóle nie mam siekiery. Przepraszam. Wow. Ładniejsze? Ta. Jeszcze tylko patyk. I będzie gituwa. Myślę, że będzie gituwa. Widzowie. No nie gadaj, że jeszcze niżej będę musiał to zrobić. A właśnie. Jak genialnie to, że to zrobili. Ogólnie zapasy tu schowam sobie. Miotła. <laughs> Myślę, że fajny design. Gdzie tu mamy to? To niech idzie tu na dwór. Szpanko będzie tu. Czemu ja tego nie wykorzystuję, że mam trochę wiśniowego drewna? Jakby... To dajmy tu koloru. Naprawdę. Bo akurat śnieg to niewątpliwie nudna rzecz, którą można tu znaleźć. Nieźle. No. Znowu mi ten? Dobra. To. To, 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 to i to. Dobra. To, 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 to. Tutaj nie wiem. Czekaj. Wcześniej sprawdzałem ten i w sumie chcę, żeby... Ty! Nie. Bum, bum, bum. To wykopię. Czemu? Bo się wydaje fajne. Z tymi ciałami to akurat jest creepy. Ale może i lepiej.
Wow, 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 wow! Takie japońsko tutaj. Czy nie mam skrzynek? Być może, widzowie. Czy nie mam pomysłu na dom? Być może. Ile mamy już na nagrywacze? Dobra, godzinkę już trwa ten odcinek. Tu jest taka palisada, taka tymczasowa, widzowie. Naprawdę palisada jest tu potrzebna w tych okolicach. Tu będę się bronił, jak mnie zaatakują z tej strony. Tu dobudujemy się wieżyczkę. Tutaj. Takie coś. Normalnie ten smok mnie irytuje. Podpalił tam kawałek wioski. Normalnie. Spalił tam. Tam w ogóle widać ten spalony teren. Widzowie, czy mi się zdaje, czy on leci w naszą stronę? Dobra, to na tyle w tym odcinku, bo ja zaczynam zamarzać. Brrr. Zimno. Dobra. To co? Bajo, jajo, bajo, jaja. To było moje 5 dni w Minecraft w Frozen Apocalypse.